Witam Was w trzecim odcinku z serii na moim kanale. Jest to Plaguna.inc. Widzicie, ile ja mam tutaj tego DNA. No i widzicie po prostu, ile ja tego mam. Dzisiaj też mogę Wam zrobić tę muzykę, bo mogliście w drugim odcinku tego nie widać. No. Lekarstwo nie bierzemy. Ale bo dobra, wezmę. Sobie. A, bo ja zbijam chyba. Chyba, że ja te lekarstwa zbijam. Chyba, że tak, to będę. Ile tych wszystkich kółeczek tu jest? Ile tych wszystkich kółeczek tu jest? O, robię to. A to? Och, nie, ja im tego nie wytłumaczę. Ja im tego nie wytłumaczę po prostu. No, nie wytłumaczę im tego, żeby nie stukali w moją ścianę. Patrzcie te białe cyferki. Ale tych czerwonych jest więcej, no. Ja zaraz pęknę z radości. Tak to jest, no. Widzicie, ile ja tych rzeczy mam. No to normalnie nie do pomyślenia. Ile? Zaraz ile łącznie ze Co? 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 Każdy kraj ma już przechlapane po prostu. Każdy kraj ma przechlapane. Nie chcę tutaj żadnych lekarstw. Za ile? O, to jest więcej. I więcej to jest. Dobrze. Zrobię to. A może jak to zrobię? Kuzy, patogen. Nie będę tego czytał, bo mi się nie chce. Tak, wiem, jestem takim leniem. No ale wiecie sami, że nie może być odcinek długi.
Wiecie sami. Czy wy słyszycie te wiercenie? Jakiś remont tu się odbywa? Naprawdę tutaj jakiś remont się odbywa? Ach, no nie. Psuje mi to nagrywanie. Już przestało. To dobrze. O! Zaraz będę miał... Zaraz tych lekarstw zaraz. Och, no to oni się nie spieszą z tym lekarstwem. Nie spieszą się. Czyli nie chcą, żeby świat... Nie mogę tego przekręcić. Czemu? Czemu to? Ech. No, śpieszcie się. Śpieszcie się. Śpieszcie się. Ech. Dzięki. Dzięks. Dzięks. Drgawki, wow, zapalenie. Ale ja kupuję to, a to pocenię się. To jest każde. No to już wy wszyscy pożegnajcie się ze światem. Za 30. Co to jest? Wstrząs hipowolemiczny. Och, zakażenie ogólnoustrojowe. Paraliż. Zapalenie drgawki. Dysenteria. Obrzęk płuc. Zapalenie płuc. I kichanie i pocenie się nawet objawy. To pożegnajcie. Rosja zaczyna się załamywać. No to dobrze. Widać, że nie zdążyliście. Widać, że trochę nie zdążyliście, wiecie? Medyczne. Badania medyczne? Wow. No to żegnajcie się wszyscy ze światem.
No. Po prostu jestem... Mam nadzieję, że nic. Lek na wirusa, a ukoń. Nie! Ojej. Nie róbcie tego. No nie. Nie. Czemu to mi się w ogóle nie udaje? O Boże, może za 8 mogę coś? Za 8? Przecież była odporność na leki. Zmutowano objaw drgawki. To dobrze, mamy jeszcze ten objaw. A to szaleństwo. Szaleństwo. Ludzie będą szaleni. I będą tak będą robić. Wirus A zaczyna być przerażający, a nic się przecież nie dzieje już. Ja nie rozumiem. No nie. Do kolejnego odcinka trzymajcie się, no i cześć. Pa.